W dniach od 9 do 17 września 1994 roku na poligonie Biedrusko przeprowadzono wielonarodowe ćwiczenie pod kryptonimem Most Współpracy 94. Ćwiczenie to było konsekwencją indywidualnego programu Partnerstwa dla Pokoju zawartego między Rzeczpospolitą Polską a NATO. Wzięły w nim udział pododdziały 12 państw Europy oraz pododdziały ze Stanów Zjednoczonych. Realizację zadań zabezpieczenia inżynieryjnego w przyjętym rejonie misji zlecono pododdziałom inżynieryjnym Śląskiego Okręgu Wojskowego. W poszczególnych rejonach nauczania zorganizowane zostały plutonowe i kompanijne punkty kontrolne i obserwacyjne oraz szkolenia saperskiego, ewakuacji medycznej, konwojowania, eskortowania, patrolowania i przeprawy przez przeszkodę wodną. Punkt kontrolny Biedrusko obejmował obszar 500 m2 i składał się z dwóch pojedynczych stanowisk ogniowych, dwóch podwójnych stanowisk ogniowych, trzech ścianek osłonowych, jednego schronu workowo-drewnianego, ukrycia na elektrownię polową, pięciu namiotów NS-10, ukrycia na BRDM, 10 beczek stalowych, czterech jeży stalowych, trzech kozłów z drutu kolczastego, dwóch szlabanów, dwóch spowalniaczy, dwóch parkingów. Punkty kontrolne organizuje się na skrzyżowaniach lub głównych drogach w rejonie działania sił pokojowych w celu zapobiegania przemytowi broni i materiałów wybuchowych do strefy zdemilitaryzowanej. Rozbudowa inżynieryjna punktu kontrolnego musi zapewniać skuteczną ochronę i bezpieczeństwo żołnierzy realizujących zadanie. Do rozbudowy inżynieryjnej w warunkach misji pokojowych używa się worków fortyfikacyjnych. Aktualnie w wojskach inżynieryjnych posiadamy trzy rodzaje worków tworzących zestaw worków fortyfikacyjnych. Schemat przedstawia sposób wykonania pojedynczego stanowiska ogniowego.
Prawidłowe wykonanie podwójnego stanowiska ogniowego.
Go back on the Musimy tędy. Go back.
Schron konstrukcji mieszanej, workowo-drewnianej powinien zapewnić załodze posterunku, w tym przypadku plutonowi, ochronę przed rażącym działaniem pocisków i odłamków, a także odpowiednie warunki przetrwania w nim kilkunastu godzin. Wytrzymałość schronu zależy m.in. od konstrukcji stropowej, rodzaju użytego materiału oraz poprawności jego wykonania. Schron taki musi zapewnić bezpieczeństwo przebywających w nim żołnierzy nawet w czasie bezpośredniego trafienia pociskiem moździerzowym 82 mm. W przypadku słabo spoistego gruntu ukrycie na BRDM okłada się workami z piaskiem.
Stay here, here, here.
Ważnym elementem każdego posterunku są ukrycia przeznaczone na sprzęt oświetleniowy i ujęcia wodne. Umieszczenie elektrowni polowej w wykopie lub osłonięcie ściankami z worków fortyfikacyjnych uniemożliwi jej zniszczenie pociskami broni ręcznej.
Zapory inżynieryjne muszą zapewniać ochronę własnym wojskom, nie czyniąc jednocześnie szkody stronom konfliktu oraz ludności cywilnej. Dlatego stosuje się przede wszystkim zapory z drutu kolczastego, takie jak płoty kolczaste, walce Bruno, kozły czy jeże. Dopuszczalne jest także użycie min sygnalizacyjno-oświetleniowych. Punkt kontrolny Olszanka zawierał 4 pojedyncze stanowiska ogniowe, jedno podwójne stanowisko ogniowe, 3 ścianki osłonowe, jeden schron konstrukcji mieszanej, ukrycie na elektrownię polową, ukrycie na BRDM, 3 szlabany, 3 kozły, 2 spowalniacze, 3 namioty NS, 4 jeże, 11 beczek stalowych. Punkt ten obejmował powierzchnię 250 m2. Punkty obserwacyjne wyposażone zostały podobnie jak punkty kontrolne, z tą różnicą, że pozostały one obiektami zamkniętymi. Dodatkowym ich wyposażeniem były wieże obserwacyjne przygotowane pod względem ochrony pełniącego służbę żołnierza.
Roger, our interpreter says there anything moving,
Co będę był, kurwa,
All this? Yeah, just like this.
Na wykonanie ścianki osłonowej potrzeba 150 worków fortyfikacyjnych. Tego typu ścianki powinny zapewniać skuteczną ochronę przed pociskami pistoletowymi lub karabinowymi oraz odłamkami.
Nad elektrowni. Elektrowni.
Kompanijny punkt obserwacyjny był wyposażony w dwa pojedyncze stanowiska ogniowe, cztery podwójne stanowiska ogniowe, trzy ścianki osłonowe, dwa parkingi, ukrycie na agregat prądotwórczy, szlaban, ukrycie na BRDM, cztery kozły, dwa spowalniacze, pięć namiotów, dwa jeże, pięć beczek stalowych i wieżę obserwacyjną. Charakterystycznym obiektem punktu jest wieża obserwacyjna. Obudowa workami numer 1 znacznie zwiększa obciążenie wieży, dlatego bardzo ważne jest umiejętne ich ułożenie. Na stanowisku dowodzenia batalionu występuje zwiększona ilość obiektów fortyfikacyjnych. Ponieważ siły działające w rejonie stanowiska dowodzenia batalionu były większe, to ilość obiektów dostosowano do ich wielkości. Stanowisko dowodzenia batalionu zawierało 5 pojedynczych stanowisk ogniowych, 4 podwójne stanowiska ogniowe, schron workowo-drewniany, schron workowy, 3 parkingi, ukrycie na elektrownię polową, 2 szlabany, ukrycie na BRDM, 6 kozłów, 2 spowalniacze, namioty remontowe, 4 namioty NS, 5 jeży, 12 beczek stalowych. Przeprawa uchodźców przez przeszkodę wodną w ramach eskortowania wymaga elementów zabezpieczenia inżynieryjnego. Dotyczy to zarówno rozbudowy fortyfikacyjnej rejonu przeprawy, jak i zorganizowania grupy ewakuacyjno-ratunkowej. Wyposażenie łodzi w sprzęt ratunkowy powinno zapewniać bezpieczną przeprawę.
Echo 3 Romeo out. Echo 5, Echo 5, this is Echo 3 Romeo, over.
Dobra, ubezpieczenie, zdjąć kamizelki, ubezpieczenie.
Szkolenie minowe było jednym z ważniejszych elementów ćwiczenia. Użycie bardzo dużej liczby różnorodnych min we współczesnych konfliktach wymaga dokładnej ich znajomości. W czasie ćwiczenia zapoznano żołnierzy z wieloma rodzajami min pułapek. Doświadczenia nabyte podczas ćwiczenia Most Współpracy 94 będą przedmiotem wielu analiz i prac związanych z przygotowaniem pododdziałów do realizacji zadań mandatowych w ramach sił pokojowych. Szczególne znaczenie w tych rozważaniach będzie miało zabezpieczenie inżynieryjne wojsk.